Jest! Jest! Mam! <laughs> Dawaj podbierak! Jest! W oczekiwaniu na wschód słońca. No jeszcze chwila i zaczynamy.
One w mieście rzucają już. A jak? Byłem zobaczyć na mieście, to już chłopaki rzucają blachami. Ja mówię, kurwa, ludzie ciemno. Się tam gość taką blachą ciężką, no kurwa. No widzę dobrze, że chłopaki mają latarki, że chociaż widać gdzieś kto stoi.
<laughs> Dobry.
Dobry, dobry. Bierze?
A!
<laughs>
I to jak?
No dobrze.
Siema, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym sezonie. Właśnie przyjechałem nad rzekę Trociową z myślą złapania pierwszej swojej w życiu troci. Mam nadzieję, że w tym roku spełnię swoje marzenie i ryby mi dopiszą. Także zostawcie suba, łapkę w górę i widzimy się, mam nadzieję, przy pierwszej rybie. Trzymajcie kciuki. No, to może być dobrze.
A. Miałem branie. Ja pierdzielę. Ale mi stukło. Jak tu przelazłeś? Dobra, już widzę. A tu chyba jakiś kłusownik. Dobry.
Ja biegam. Jeszcze.
Biorą?
Nie biorą.
To może po Red Bullku.
Czekaj, chodź ich wyprzedzimy.
Tak?
Bo tam jest jedno fajne miejsce na samym końcu. Myślę, że tam można pierdolnąć, bo tu będzie prostka, wiesz, też mogą być ryby, nie?
Aha.
Wszędzie mogą być, kurwa.
No tak, tak. To idziemy. Klapło się. Klapła się. Tu koło mnie. Co? Tak. No tu mi się podoba ogólnie. To jak widzisz ten taki warkoczyk, co się ten?
No.
To tu na tych glonach się klapło.
No to pójdź tam. Tutaj czy niżej?
No tu, tu.
Mhm. Znowu się k***a. Pierdzielę. Nie wyjdę. O. Fuh. Ale wali. Nie, nie, nie przejdę tędy, czy nie przejdę? Ja. Dawaj ten towar. Widzę, worek masz porządny na tego, na trocie.
No, kiełbaska.
<laughs> Dziewięćdziesiątki to w całości można chować. O, bardzo dziękuję. O Jezus.
Chcesz pół kanapeczki?
A mogę opędzlować, no.
Nie wiem z czym. Mam nadzieję, że nie spsuła.
Że co? Że nie spsuła?
Mam nadzieję, że bo to Ruda robiła wczoraj.
Na pewno nie spsuła, Ruda dobrze gotuje. Dawaj tej kiełby jeszcze kawałek.
A ty nie wziąłeś sobie takiej kiełby, słuchaj?
Czy Michał tam chyba szykował? Nie wiem, czy ma... on chyba w plecaku ma.
A. Czy on nie ma plecaka?
<laughs> No to nie mam.
To coś przygotował.
Ja tu na ryby przyjechałem. Pozdrawiamy Rudą. Smacznego.
Sam, sam wędziłem rybkę.
Tak? Ua, no to dobra, to próbuję.
A ona zrobiła pastę z tej ryby.
Mhm. No,
Dlatego postaraj się dzisiaj.
na bogato.
No mówiłeś, że pierwszą wypuszczasz, tak?
Mhm.
No to wypuściłeś jedną.
<laughs> Dobra.
To teraz złą drugą.
Ja i tak jestem zadowolony, bo jest progres, bo jakieś branie, nie było. I to fajne miałem branie, naprawdę. Jestem ciekaw, jak to wygląda tam. Jak do domu wrócimy, to będzie, będzie trzeba to przejrzeć, ale no rąbnięcie miałem solidne.
No, zwłaszcza wczoraj wieczorem widziałem. Na wejściu, zanim buty zdjąłeś, już rąbnąłeś.
A co ty na muchę tutaj napierdzielasz? <laughs> Dobra, baw się, idę dalej.
Jest, jest, mam! <laughs> Dawaj podbierak! Jest, jest, kurwa, mam już! <laughs> Na twistera! Nie, to jest niemożliwe. Ale ryba, ale ryba, ale ryba. Patrz jaka ryba, ty. sześćdziesiątka z plusem, co? Uuu, zwodował się. Dawaj. Jest, kurwa, jest. Uff. Ja pierdzielę.
Trzymaj ją.
Michał!
Czekaj, czekaj, cicho, cicho.
Niewiarygodne, zobaczcie, złapałem pierwszą troć w życiu. Ja pierdzielę, normalnie nie wierzę. Stanąłem po tobie i mówię, kurde, rzucę jeszcze parę razy, bateria zaraz mi padnie, mówię.
Pięćdziesiątka.
sześćdziesiątka?
Pięćdziesiątka. Pięćdziesiąt pięć. Czekaj, musimy ją wyjąć z podbieracza, bo mam... A czyż nie, czekaj, odepnę.
Odepnij.
Piękna ryba. Czekaj do domu. Rozmnażaj się. Za rok się widzimy. O, o kurde.
O, zaraz drugi raz ją złowisz chyba.
Czekam, trochę przepędzę, żeby ktoś tutaj nie, czasami nie zaprosił na kolację.
Weź w prąd, w nurt. O, w trawach to.
Boże. No i udało się. Sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci otwieram trocią. Jeszcze się trzęsę normalnie. Dawno już się tak nie cieszyłem z ryby. Wybaczcie mi emocje, ale nawet nie marzyłem o takiej rybie. Można powiedzieć, że jestem spełniony. No i co? Idziemy łowić dalej. Może jeszcze jakiś farcik się przydarzy podczas tego wyjazdu. Ale już jestem bardzo zadowolony, także trzymajcie kciuki. Do zobaczenia za chwilę. Przyszła pora na krótką przerwę. Wasze zdrowie. A tutaj siedzi ojciec tego sukcesu i nasz kolega Michał.
I mama. <laughs> I mama sukcesu.
I mama sukcesu. <laughs>
To są pomówienia.
O, od razu mi się humor poprawił. Myślałem, że będzie lipa tak jak w tamtym roku. Też żeśmy trochę chodzili. No ale się nie udało tamtym razem. A teraz drugi dzień i siadła fajna ryba. Jestem mega zadowolony. Teraz czas na chłopaków.
Wszystko w swoim czasie.
Właśnie. Mięsiarz. O cholera. Czubek. Kontrola. No i mają mięsiarza, ale ci zaraz dadzą. Będzie trzepanko. Dobrze, dobrze, no. Parę razy kulaską dostaniesz. <laughs> Już panowie idą tutaj. Co, boisz się? <laughs> Dobry? Tego pana dobrze tutaj przepałować, proszę. <laughs>
Pan pokaże
Tamten kartę ma, ale nie...
zezwolenie.
Tamten ma kartę, ale nie przejdzie. Nie przejdzie.
To wczorajszy jeszcze.
<laughs> Przed wczorajszym.
O,
No nie? No za pięć dni to co będę pisał później, bo zapomnę, to od razu wypełnię.
To mięsiarz to od razu na pięć dni wypisał.
Nie, bo ja wiem, że jak później zapomnę, i tak jest pięć dni, wypełniam od razu na pięć dni.
Pokazać chociaż z daleka? Słucham?
Zezwolenie pan ma?
Tak.
To pokażę, po, pokażę pan.
No rzuć może!
<laughs> Wędką?
Daj coś tam, wiosny tam.
Kolega, kolega jedną złowił tutaj.
No? Tak? Co? Wypuścił czy zabrał?
Wiadomo, że wypuścił.
To pierwsza w życiu, to pierwsza w życiu.
Hmm. Dobry widok. Tym razem ci się upiekło.
Ja widziałem kiedyś taki film jak ten w Stanach, to, to policja jakiegoś gościa kontrolowała, murzyna, nie?
No.
I tam koleś właśnie wziął dokumenty, ten murzyn tak stoi, tak, taki ruch. A drugi raz też. I się wszyscy śmieją tego. On myśli, że zacznę, wiesz, uciekam.
Tu jest jedna się rusza, uważaj.
Mówisz?
Tu się jedna rusza w tym miejscu, zobacz. Tak jak jeszcze z pięć do przodu, to się któraś z nich rusza.
Tu nie ma jednej w ogóle. Ja pierdzielę, jak ja przejdę.
W lewo teraz daj, wędką się podeprzyj.
Pierdzielę. Co mi przyszło na stare lata. <gasps> O, ruszyła się, no. Ja pierdzielę. Na ziemię jak spadnę, to połamany. Do wody to jeszcze pół bidy.
Trzeba szybko się nie zastanawiać nad Trociowanie dwa tysiące dwudziesty trzeci. No dobra. Złapałem rytm. Lecę po swoje. Pa jak idzie. Chyba coś było wczoraj. Nie, nie mów, nie mów ostatniego słowa, bo to jeszcze wiesz. Może przeżyjesz.
Nie, nie pytaj, nie pytaj, nie pytaj mnie o nic.
Ile masz?
Eee, trzydzieści. trzydzieści lat, trzydzieści, tak?
Wiadomości z nad rzeki tych.
Mocno, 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 nie, nie krępuj się.
Dmucha jak obcą starą.
Bo tam jest rzeka.
Dobra.
Tak, tam byliśmy?
Od razu na drugą stronę wszystkie.
Ona taka powinna być półsurowa, nie?
I ten, i drugą, drugą partię to poczekajmy, może nasz kolega wróci, nie?
No. A, okej.
I tu zostały trzy czy cztery kawałeczki.
Z flaszką.
Polej mu troszkę tam z tego pojemniczka.
Wiesz co, boję się, że zobacz, pali się od razu.
A, okej.
Gorące jeszcze, wiesz?
Ale dobre.
Weźcie ten, ten duży kawałek.
O, pyszne.
Dobry kocik?
Zobacz, on jest tak usmażony, jest zajebisty, naprawdę.
Pyszny kotek. Mhm. Mm.
To jest miar. Pychota.
Cieszę się, że wam smakuje.
Ono już do zdjęcia wszystko.
<clears throat>
Rewelacja.
W plecaku masz drugie GoPro. Ja pierdzielę, ale bestia. Życiowa. To już będzie naprawdę dobra ryba.